Hej, witajcie. Dziś nagrywam dla Was wieczorną porą, trochę późno, ale muszę Wam o tym powiedzieć. Jutro w Carrefourze zaczyna się promocja. Kup jeden produkt, drugi otrzymasz za grosz. Naprawdę jest bardzo bogata oferta. Na pewno ja skorzystam z kupna kawy, kawa Nescafe. Co prawda to nie są te duże puszki, słoiki, tylko te 100-gramowe Nescafe. Kupujesz jeden, drugi kupujesz za grosz, łącznie 11,99, czyli wychodzą za 6 zł za jedną kawę. Jak wiecie, kawa podrożała, dlatego uważam, że to jest bardzo dobra promocja. Znajdziecie to tylko jutro i we wtorek, ale musicie iść jutro z rana, bo te stare rzucą się mohery, żeby kupić tą kawę. Na pewno. Tylko w Carrefourze. Dodatkowo również jutro, tylko jutro i we wtorek, ale idźcie jutro, znajdziecie mydło w płynie online, zapas 500 ml. Jeden kosztuje 4,99, przy zakupie dwóch płacicie 5 zł, czyli 2,50 za pół litra, czyli łącznie za litra zapłacicie 5 zł, tak więc zachęcam Was do kupna, to jest bardzo dobre mydło, bardzo fajne, ja na pewno kupię, jutro lecę z rana. Produktem, który będzie jutro warty do kupienia, jest herbata Lipton. Ona kosztuje 15,99 za 100 torebek. Jeżeli kupicie dwa opakowania, to zapłacicie 16 zł za 200 torebek. Ja ostatnio kupowałem w Biedronce 100 torebek, 75 torebek za chyba 12 zł, tak więc to jest bardzo dobra oferta. 200 torebek, czyli dwa opakowania herbaty Lipton za 16 zł. Słuchajcie, tych produktów jest dużo więcej. Wrzucę Wam linka pod filmem, żebyście mogli sobie przejrzeć i wybrać, co chcecie kupić jutro. Jeżeli chodzi o środę i czwartek, ja już powiem w przód, żebyście byli przygotowani. W środę jest czekolada Milki, ta duża czekolada, 280 tam do 300 gram, nie wiem, różnie, 280-300 gram mają. Ona kosztuje za dwie sztuki, płacicie 10 zł, czyli jedna kosztuje 5 zł. Naprawdę to jest bardzo dobra cena i uważam, że warto. Tylko środa, czwartek, czyli trzeba iść w środę. Czekolady nie ma jutro, czekolada jest w środę. Jeszcze Wam wrzucę o tym film, przypomnę, ale już dzisiaj muszę Wam o tym powiedzieć. Ostatnim produktem, który mogę Wam polecić, na pewno jest szampon plus odżywka Wella Pro Series. Nie znam tej firmy, ale jest w bardzo dobrej cenie, 13,89 kosztuje sam szampon. Szampon plus odżywka kosztuje 13,90, czyli każdy z tych produktów ma pojemność pół litra, czyli możecie kupić sobie za 13,90 szampon i mieć do tego odżywkę. Tak więc ten produkt, te dwa produkty znajdziecie w środę i w czwartek, czyli mówię, trzeba iść w środę, bo stare mohery się rzucą. Znaczy, stare mohery. Z szacunku do starszych osób. Wiecie, o kogo chodzi.
To na dziś to tyle. Mam nadzieję, że skorzystacie z tej promocji, albo nie wiem, może coś znajdziecie innego ciekawego, co Wam przypadnie do gustu. Ja lecę na dół montować kolejne filmy dla Was. Dziękuję, że zechcieliście obejrzeć ten po nocy. Mam nadzieję, że obejrzycie teraz, a nie nad ranem, bo nad ranem już nie będzie nic. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć, cześć. Pozdrawiam i ściskam Was gorąco. Cześć, cześć.